Cześć, witajcie, Robert z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam, jak uszczelnić elektronikę w puszce hermetycznej. Ja tutaj mam moduł telemetryczny stosowany do pomiaru stanu wodomierzy, ciśnienia na sieci wodociągowej, poziomu w zbiorniku. Monitoruję też wejścia cyfrowe, takie jak otwarcie włazów. Jest świeżo po wymianie baterii i musimy go ponownie teraz uszczelnić, aby mógł pracować w studzience wodomierzowej, gdzie jest bardzo duża wilgoć. Ja do tego celu zastosuję Power Gel od Celpaka. Jest to dwuskładnikowy żel. Dostępny jest w zestawach 1000 ml lub 400 ml. Dwa pojemniki. Pierwszym jest składnik A, drugim składnik B. Mieszamy je w proporcji 1 do 1. Możemy wykorzystać do tego tutaj pojemnik, który nam dostarcza producent w opakowaniu, ale ja użyję tutaj takiego przeźroczystego kubeczka. Czas mieszania 30 sekund i czas żelowania do 15 minut. Pierwszy składnik, drugi składnik. Resztę możemy wykorzystać w późniejszym terminie i mieszamy 30 sekund. Czuć, że jest dość gęsty. Fajne jest to, że można go później ponownie usunąć, jeżeli potrzebujemy dostać się do elektroniki. Pomalutku. O, troszkę za dużo sobie rozrobiłem tego żelu. Wypełnimy po brzegi puszeczkę. Ok. Fajne jest to, że ten żel jest przeźroczysty, także widzimy wszystko, nawet jeżeli by to były jakieś diody sygnalizacyjne, to też będziemy wszystko elegancko widzieć. I zobaczcie, po utwardzeniu nic nam już tu nie wypływa. Klarowny, przeźroczysty, dobrze izoluje. No i moduł telemetryczny mamy gotowy. Można zamontować w studzience. Jeżeli materiał się podobał, zasubskrybuj kanał. Polecam Wam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć.